Właśnie, a ty długo jesteś sama?
Nie jestem.
Nie jesteś sama? Masz chłopaka?
No. Tylko mówię, to skomplikowane po prostu, nie? <clears throat>
Beka. dziesięć złotych. Co to za paszkiet X D?
Czy, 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 czy. Zaraz. Czemu ty masz chłopaka? W sensie, że rozstajecie się coś czy coś?
Nie chcę o tym gadać.
No ale to trochę czuję się jakby...
No ale ja mówiłam, że szukam no, tak kogoś znajomego po prostu.
A, w sumie racja.
No.
W sumie racja.
Tak.
Nie no, dobra. Ten to ma sens.
No.
A on wie o twoich tutaj takich eskapadach?
A to mówię, że dzisiaj tak założyłam.
Że co?
Dzisiaj sobie tak założyłam, wiesz.
A, tak.
No. Znowu. <clears throat>
O kurczę. No to... Ciekawa sytuacja. Zaskoczyłaś mnie tym.
A co?
No, to nie wiem, w sensie.